A teraz jesteśmy na Kolankowskiego cztery A i mamy starego lift serwisa. Dycha. Ciemny. No. Ale to leda nie mogę włączyć, bo to jest S trójka. Kurde. Dobra, nieważne. Jedziemy. Pożółkło. Skrzypiąca. dwa tysiące ósmy rok, bo tu ktoś tabliczkę wyzerował, kiedyś była. Pamiętam. To było zero osiem. Dźwig, ale tak słabo, kurwa, widać. Nie, ja nic nie mam, bo może jeszcze ktoś mnie zawołał. Ale tam ma falownik i już tak nie szarpie. Tam ma falownik. Wiatrak. Dobra, nie zwołuję. Dobra, olać ten wiatraczek. Jeszcze świeci. Dobra, to. Takie windy. Do sklepu idę, to sobie dwie nagrałem. Bo stare lift serwisy, wystarczy. Jeszcze moja winda to w ogóle kozak nagrane. Po prostu tam jest coś śmiesznego, to zobaczycie już na kanale. Albo już widzieliście w sumie. Nie wiem, kiedy to wrzucam. Tak, kolejnością. Jedziemy windą na górę. Dobra. To dzięki za oglądanie. A, wentylator jeszcze. X D. Krzywe drzwi. Dobra, dzięki za oglądanie.